Dobra, moi drodzy, jestem na Khaosan Road, czyli najbardziej polecanej ulicy, jeżeli chodzi o Bangkok. Aha, w sensie polecanej, bo tutaj jest, ta ulica jest zaliczana do atrakcji turystycznych Bangkoku. Ech, tutaj jest dużo pubów, dużo hotelików. Nazywana jest po prostu ulicą backpackersów, czyli tutaj po prostu przyjeżdżają plecakowcy. Czyli ci, którzy zwiedzają, jeżdżą po prostu po Azji, świecie, Tajlandii, co, cokolwiek im będzie pasować, e, niskim kosztem. Co prawda moim zdaniem ulica Khaosan Road jest trochę przereklamowana. A ceny pewnie też są odpowiednio wysokie. Natomiast powiem wam, że teraz przy tym covidzie to Khao San to już nie jest to samo. Po prostu jest to wymarłe miejsce. Zatrzymałem się na Khao San, żeby wypić mojito. I właśnie jakaś, jakiś facet się tam tutaj się próbował żebrać i policja, policja się nim zajmuje właśnie w tym momencie. Także była zadyma była. <laughs> No, także policja się tym zajmuje, proszę bardzo, nie? E, w każdym bądź razie ja sobie zamówiłem mojito i będę się teraz nim delektował. Następna rzecz z mojej listy jest zrobiona. Wypić mojito na Khaosan Road. Tak, to była jedna z moich rzeczy mojej, na mojej liście. Tak więc po przyjeździe do Tajlandii odhaczyłem już parę rzeczy z mojej listy, ale nadal jeszcze jest sporo do zrobienia i chyba zostawię to na następny <clears throat> przyjazd, bo to nie dotyczy tylko Bangkoku, ale też i poza Bangkokiem. Tak, moi drodzy, wszystko ma swoją cenę.
ประเทศเล็ก บ้างใหญ่บ้าง ก็ตาม เถอะถ้า หากว่า มุ่งแต่จะ แข่งแย่ง แข่งขัน เอา เปรียบเอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็เหมือน สิงสารา สัตว์ ผลที่สุดการ งานทั้ง หลายเหล่า นั้น แทนที่ จะดีแทนจะ มี ประโยชน์ แก่ตนเองให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเกิด เป็นความ มั่นคงแก่ ประเทศชาติบ้านเรือนของตน ก็ พลอยเดือดร้อนกันไปเวลานี้ไม่เดือด ร้อนแต่เบื้อง หน้าจะต้อง เดือดร้อนเข้าจน ได้ เพราะเหตุที่ไม่ ได้ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันคือ เป็นการพูดรวมๆ
Dojechałem już do mojej atrakcji Wat Saket. Niestety trzeba wejść po schodach. Także mówię, wszystko ma swoją cenę, nie? Nie jest źle w każdym razie, ale to jest świątynia. I tutaj trzeba zachowywać się kulturalnie. Chociaż kusi mnie, żeby taki dzwon walnąć. Okej. Klimaty są nieziemskie. Już jestem prawie na szczycie. Oh. Oh.
ภาระ ต้องคอยดูภาระของ
Doszedłem. O. Okej, moi drodzy. Zdobyłem Wat Saket. Jest to takie wzgórze świątynie, świątynne z taką świątynią buddyjską. E, on, pełna nazwa w ogóle to jest Wat Saket Racha Wora Mahavihan. Ale popularnie jest znany, znany jako Wat Saket. Jest to właśnie buddyjska świątynia. Ona ma no, dość sporo lat. Prawdopodobnie wywodzi się jeszcze z czasów, kiedy w tym miejscu była, stolicą była Ayutthaya, czyli jakieś tam powiedzmy siedemset osiemset lat temu. Ostatnio, to znaczy na przestrzeni ostatnich powiedzmy dwustu lat zostało to trochę rozbudowane. Tu próbowali zbudować jakąś inną świątynię. Niestety ten kopiec, na którym się znajdujemy, on po prostu też został zbudowany z ziemi, która znajduje się w Bangkoku, a ona nie jest podobno najlepsza do stawiania jakichś budynków, jakichś fundamentów, więc się zaraz e, zaczęło to rozjeżdżać, to jest, było wzmacniane, także e, e, tak mówię, ta konstrukcja taka jest sobie, nie? E, natomiast no, impre, i, no jest naprawdę fajnie, jest fajny widok na Bangkok, jest e, fajnie to wszystko wygląda. E, jak mówię, ta świątynia jest czynna, więc tutaj się ludzie modlą. E, a propos takich ciekawostek, które się wyczytałem, e, na które muszę chyba dopisać do swojej listy, to jest listopad. W listopadzie każdego roku tutaj jest jakaś procesja z, ze światłami, a również równocześnie są jakieś, jak to nazywają po angielsku, dziwne, tak tłumaczenie z angielskiego, dziwne jakieś gry, zabawy, obrzędy, cholera wie, na przykład jakaś, nie wiem, pokaz jakiś na przykład kobiecy, znaczy głowa ducha kobiety. Jest jakaś po prostu jakiś pokaz, jakiś, czy to jest zabawa, albo na przykład druga zabawa to jest wpadająca dziewczynka do, do, do wody, nie? Nie wiem, na czym one polegają. Nazwy są dziwne. No, pewnie na pewno nie ma nic tutaj takiego, wiecie, że tak powiem, nieprzyjemnego. To są po prostu takie nazwy. No niemniej jednak brzmi intrygująco i trzeba byłoby po prostu ewentualnie w przyszłości tutaj to zobaczyć.
E, wejście na, na, na e, Wat Saket kosztuje pięćdziesiąt bahtów. Jest tysiąc stopni, ale nie jest tak źle, żeby nie można było wejść. Jeżeli ja dałem radę, to każdy inny też da radę. E, tak więc następna, następna atrakcja z mojej listy e, rzeczy do zrobienia odhaczona. Jest fajnie. A teraz my po prostu obek przejdę się dookoła. Zobacz, jak to wszystko ładnie wszystko wygląda. Dobra, a to widzicie jest e, widok na, na Bangkok. E, dzisiaj pogoda jest taka sobie, tak lekko ta burzowo, troszkę padało, ale nie jest zimno, więc nie jest fajnie. A ja teraz udaję się w miejsce, które wytłumaczy, dlaczego nie jadłem dzisiaj śniadania. A więc tak, moi drodzy, przybyłem do miejsca, dla którego nie jadłem dzisiaj śniadania. Podróż zajęła mi jakieś trzydzieści minut autobusem. E, odwiedzę miejsce, gdzie jest dim sum, ponieważ jako początkujący bloger e, oglądam innych blogerów, jak e, pokaz-, po, co pokazują, co zjeść w Bangkoku. Natrafiłem na takiego, e, na taki kanał e, The Roaming Cook. E, facet chyba zna się na rzeczy, bo pokazuje bardzo fajne miejsca i bardzo, mam nadzieję, smaczne. E, i jego ostatnim e, po, takim e, filmikiem było właśnie o dim sum w tym miejscu. A ponieważ akurat miałem ochotę na dim sum, e, postanowiłem spróbować i przyjechać specjalnie właśnie w to miejsce. Dobra, moi drodzy, przyszło dużo rzeczy dobrych. E, będę próbował po kolei. Na początku sobie wezmę e, sosiki. Taki sos do dim sum oraz sos sojowy. Ok. To spróbujmy w takim razie. Na pierwszy rzut pójdzie siumai. Wiecie, ja nie wiem, jakie to są nazwy tego, tak szczerze powiedziawszy. Ja tylko po, po wyglądzie mogę poznawać, nie? Niektóre będą po prostu tylko i wyłącznie e, wieprzowina, a... O, pycha. Mm. Mm.
To jest wieprzowina. Bardzo sympatycznie dobry. Ten sosik naprawdę dobry. Lekko pikantny, ale bardzo dobry. Mm, pycha. Dobra, teraz spróbuję taki zielony. Proszę bardzo. Nie wiem, co to jest, szczerze powiedziawszy, wiecie. Nie mam pojęcia, co to jest. Naprawdę, trudno mi zidentyfikować smak. Tam to nie było to. Nie, nie było jakoś tak. Nie wiem nawet, co to jest. To jest bardzo sympatyczne. To jest z nacieniem e, krewetkowym. Tak. Bardzo dobre, delikatne mięso krewetkowe. Bardzo dobre. Dobra. Zostały mi tradycyjne siumaje. Czyli siumaj taki to jest siedemdziesiąt procent mięsa z krewetek, trzydzieści procent mięsa z wieprzowiny. I taki siumaj, który jest jakimś takim makaronikiem zamiast tego. Wiecie, on jest taki ma makaron owinięty dookoła. Spróbujemy, zobaczymy. Mm. Pyszne. Mm. Bardzo dobre. Bardzo ciekawie wygląda i smaczne. Ma wyrazisty smak. A jeszcze ten sosik taki pikantny. Mm, rewelacja. No i tradycyjne siumaje. Mm, pyszne. Mm. Uwielbiam siumaje. Na środek zostawiłem sobie takie pierożki gojza. Tym. Takie delikatne, inne troszkę. To tak mniej więcej wygląda. Mm.
Bardzo dobre nadzienie, ale nie powiem wam, z czego to jest. Naprawdę to jest jakieś mięso z, z warzywkami, ale powiem wam, że ponieważ nie ma tutaj angielskiego menu, ciężko jest powiedzieć, co to jest. Zobaczymy. Takie. Definitywnie krewetkowe. Jakiś krewetka, krab, coś w tym stylu. Mm. Bardzo dobre. Na koniec zostawiłem sobie coś takiego. To jest taka bułeczka parowana ze słodkim nadzieniem. Proszę bardzo. O, ale wygląda dobrze, co? Wiecie, to, to nadzienie przypomniało mi w pewnym momencie maliny. Albo może tylko mi się tylko tak skojarzyło, ale pierwszy smak. Mm. Coś w tym stylu. Ale cóż, moi drodzy, pojadłem. Bardzo dobre. Postaram się dać wam namiary, jakbyście chcieli. Bardzo sympatyczne miejsce, tylko nikt nie zna tutaj angielskiego niestety. Więc trzeba się tylko pokazywać na obrazku, co się chce i liczyć na łut szczęścia. Ja zamówiłem siedem, siedem takich yy, pojemniczków, gdzie jeden był taki sobie, a reszta były wspaniałe rzeczy, naprawdę. Także polecam. Yaowarat to jest główna ulica Chinatown. Od niej odchodzą takie odnogi, jak ta, na przykład ta za mną. Proszę bardzo.
gdzie znajdziecie mnóstwo jakichś różnych sklepików, knajpek. E, tak jak powiedziałem, Yaowarat to jest główna ulica, bardzo ruchliwa. E, z tym, że tak jak mówiły, mówię wam, jak ja zaobserwowałem, nie ma sensu, żeby przyjeżdżać tutaj wczesnym rankiem, tylko większość, bo, ponieważ większość stoisk się rozkłada dopiero koło godziny czwartej, piątej, także e, całe Chinatown odżywa dopiero po zmroku. Jak większość rzeczy e, tutaj w Tajlandii. Jak właściwie chyba wszystkie, poza centrami handlowymi. Tak więc weźcie to pod uwagę. Niemniej jednak e, ta ulica ma coś w sobie, ta w ogóle chińska dzielnica ma coś w sobie. Jest to moja ulubiona e, dzielnica w Bangkoku. Ja lubię ten klimat takiego Chinatown, takich, wiecie, rzeczy, których nie musicie spróbować, żeby dowiedzieć się, co to jest, bo, ci, bo, bo wam nikt inny wcześniej tego nie wytłumaczy. Że menu jest tylko w tajs, po tajsku albo po chińsku i sorry, nie? Nie ma przebacz. Czasami się zdarza coś po angielsku, ale to nie ma tak, wiecie, że tego, żeby to wszystkim wszędzie tak by było. Generalnie trzeba po prostu najpierw e, spróbować, żeby dowiedzieć się, czy to jest dobre, czy to jest, e, co jest złe, czy to wam smakuje, czy nie. Tak więc jest dużo eksperymentowania, ale warto, warto, bo smaki zachwycają, czasami zaskakują, czasami zniechęcają, żeby próbować dalej, ale to jest różnie. Tak więc, moi drodzy, jak będziecie w Bangkoku, przyjedźcie na Chinatown. Koniecznie. Tu widzicie, jest ruch, nie ma gdzie usiąść, ale ja, ale muszę wam pokazać tajskie naleśniki. Proszę bardzo, tajskie naleśniki na słodko. To jest białko z jakimś czymś. One są w wersji chrupkiej. Ale zobaczymy. Uwaga. Mm. Pamiętacie takie rurki z nadzieniem z bitej śmietany? Coś w tym smaku. Nie wiem jest co to jest te pomarańczowe coś. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Przypomina polskie rurki z kremem.
Tylko zamiast kremu jest po prostu ten, taka ubite białko z cukrem i z jakimiś takimi chrupkimi, takimi, znaczy z jakimiś takimi wiórkami. Nie wiem, czy to są owocowe, czy to są z żółtka te, te, te takie wióreczki zrobione. Także całość się spina smakowo. Mm. Bardzo dobre. cztery sześćdziesiąt bahtów na Yaowarat. Nie wiem, czy mnie słychać, postaram się mówić głośniej. E, tak jak wam powiedziałem, e, po przyjeździe do Bangkoku mam ochotę, właściwie potrzebę spróbowania jednej rzeczy. E, za mną jest restauracja bardzo znanego e, youtubera, e, Mark Wiens, e, który ma osiem i pół miliona subskrypcji na YouTubie, a jego e, blog, nazwijmy to blogiem kulinarnym z dodatkiem podróżniczego. E, chyba go rozsławił, e, bo ma naprawdę dużą widownię. Dzięki niemu właściwie ja tutaj jestem, bo to był jeden z pierwszych blogów podróżniczych angielskojęzycznych, które zacząłem oglądać na, e, na YouTubie. E, tak więc idę spróbować, co ma ciekawego do zaoferowania. Bardzo dobre, bardzo dobre jedzonko. Polecam wszystkim. Tak, moi drodzy. I tak kończy się kolejny dzień w Bangkoku. Wracam taksówką wodną, tramwajem wodnym do mojego hotelu.